Cześć i witam Cię bardzo serdecznie, tu Piotr Kalinowski. Dzisiaj mamy 7 czerwca 2020 i dzisiaj jest też siódmy dzień, ostatni mojego Hell Weeku. Zapraszam Cię do tego odcinka. W ogóle to odcinek jest trochę inny, bo mamy nie piątą rano, tylko mamy wieczór. Tak wyjątkowo dzisiaj trochę inaczej postanowiłem to zorganizować. Mam materiał nagrany z całego dnia, ale uznałem, że nie będę go wykorzystywał, tylko zrobię takie jedno nagranie, w którym podsumuję całą tą ideę, ten pomysł Hell Weeku, jak to u mnie wyszło, co nie wyszło, co było dobre, co było takie słabe i jakieś wnioski na przyszłość. Tak, żebyś miał to tak jakby skondensowane, żebyś wiedział, czego się spodziewać po takim Hell Weeku, jeżeli chciałbyś go u siebie osobiście przeprowadzić. Także dzisiaj trochę inna forma. Tamtego materiału nie będę używał, wyrzucę, a zostawię Ci ten oto nagranie z moimi przemyśleniami dotyczącymi właśnie piekielnego tygodnia według książki Hell Week. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, to tak. Można by na taki Hell Week spojrzeć z boku i zastanowić się, no dobrze, ale po co robić to w ten sposób? Czy nie można po prostu na przykład wyjechać gdzieś na tydzień, czy na parę dni gdzieś w góry, dać sobie tam porządny wycisk fizyczny, wstawać o 5, chodzić po górach do 22 i spać tak w kółko, albo coś podobnego, tak? Jakiś taki ekstremalny wysiłek przez kilka dni. Można by, jak najbardziej by można i to jest pewnie dobry ogólnie pomysł, ja tego nie neguję, ale Hell Week ma jedną przewagę nad takimi, powiedzmy sobie, wyjazdami. Mianowicie Hell Week jakby wpasowuje się w twoje codzienne życie. To, że pracujesz, to, że spędzasz czas z rodziną, to, że gdzieś chodzisz, zakupy, załatwiasz jakieś sprawy i tak dalej. Hell Week jakby się to wpisuje, jakby integrujesz Hell Week ze swoim życiem. W takim wyjeździe jakby osobnym to są jakby trochę dwie różne rzeczywistości. Masz dwa różne tryby. Tryb codzienność, robisz coś tam, coś tam, nagle wyjeżdżasz, masz tryb wyjazdowy, dajesz z siebie wszystko, a potem znowu wracasz do tej codzienności, do tego, co było wcześniej. No i właśnie zawadą tego takiego trybu wyjazdowego, jakby takiego jednorazowego jest to, że zazwyczaj jest tak, że okej, dajemy z siebie wszystko podczas tego wyjazdu, ale jakby już wracamy, to to, co jest na wjeździe, zostaje na wyjeździe. No nie jak tym Vegas, to co było w Vegas, zostaje w Vegas. No i przez to nie przekładamy tych dobrych nawyków, tego wysiłku, tego dawania sobie 100% na takie życie codzienne. Hell Week pokazuje, że to się da zrobić, że to trzeba zrobić i pokazuje, jak to zrobić, to najważniejsze. I to jest właśnie siła Hell Weeku. Nie polega na tym, że właśnie że dajemy sobie wysiłek fizyczny non-stop, 100%, chodzimy po górach, tylko jest go trochę, ale są też inne rzeczy, które robisz codziennie i dzięki temu ten Hell Week pokazuje Ci właśnie, jak takie codzienne życie swoje poprawić, jak poprawić jego jakość. Bo w gruncie rzeczy nie chodzi o to, żeby jakieś takie jednorazowe zrywy, przez których będę robił nie wiadomo co, będę supermanem, a potem znowu wrócę do tej swojej codzienności. Tylko chodzi o to, żeby krok po kroku, stopniowo, małymi kroczkami, dawać coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, żeby te moje życie takie codzienne stało się lepsze, żebym był bardziej produktywny, żebym miał więcej czasu, więcej energii i żebym po prostu bardziej szczęśliwy w tym, co robię na co dzień. I teraz oczywiście nie będzie tak, że teraz będę ten HellWeek jakby kontynuował non-stop, bo to byłoby trochę za dużo. Natomiast jest parę elementów, które chciałem sobie zachować na najbliższe dni, tygodnie i miesiące. Po pierwsze będzie to ranne wstawanie. Nie będzie to na pewno o 5. Myślę, że zostanę przy 6, trochę tak jak było poprzednio, może 5:30, to jeszcze nie wiem, będę testował, zobaczymy. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, sport. Chciałbym zostawić sobie regularny sport. Okazuje się, że ta godzina sportu w Hell Weeku to wcale nie było tak dużo. Myślałem, że godzina sportu dziennie, o jejku, to w ogóle tyle czasu się marnuje bez sensu. Jednak nie. Więc myślę, żeby to jednak skrócić do pół godziny codziennie i na przykład jednego dnia robić sobie trening z aplikacją Fitify, mniej więcej pół godzinki, a następnego dnia pół godziny biegania. I tak to zmiana. Myślę, że to będzie fajny pomysł. I ostatnia rzecz, którą na pewno zostawię z Hell Weeku, to jest planowanie. Planowanie moich zadań na długofalowo, na rok, na miesiące, na tygodnie, na dni. To jest super cenne i wiedza o tym, co ja mam danego zrobić, już jakby gotowa, odhaczanie tych celów jest po prostu super. Pozwala więcej rzeczy ukończyć i zwiększa twoją efektywność, także to bardzo, bardzo polecam. Dobra, co dalej w takim razie jeszcze o tym HellWeeku mogę powiedzieć? Zasadniczo, jak teraz patrzę tak trochę w ten ostatni tydzień, to pierwsze 3 dni, czyli poniedziałek, wtorek, środa, były takie, może nie lightowe, ale takie, że były w miarę spoko. W sensie jeszcze trochę byłem niesiony tym taką emocjami związanymi z tym, że robię HellWeek, tym takim, wiecie, napompowaniem, że dam radę, będzie super. I tak było przez pierwsze 3 dni i naprawdę było okej, tak? Mimo że nie spałem za dużo, mimo że miałem dużo wysiłku, to było ogólnie spoko. Potem przyszedł czwartek. I czwartek był tym dniem nieśpiącym, że tak powiem. I on jeszcze sam w sobie był okej, powiedzmy sobie, no ta noc nawet była okej, ale potem już było dużo gorzej. Piątek, że tak powiem, znowu był intensywny, też nie spałem tyle, ile powinienem, żeby się zregenerować do końca. Sobota znowu była intensywna, niedziela też nie zregenerowałem tak w 100%. W efekcie dzisiaj, tak, czyli w niedzielę, powiem ci, że czuję się już <laughs> kompletnym kapciem. Dzisiaj nic mi się nie udało szczególnie produktywnego zrobić tak naprawdę. Po prostu usypiałem niemalże na fotelu przez cały czas, albo na kanapie, albo na podłodze, znaczy od tego, gdzie akurat się przebywałem, więc dzisiaj było ciężko i to rzeczywiście widać ten tydzień, a szczególnie ten czwartek, piątek, który dał mi mocno w kość, wychodzi teraz. I tu taka ogólna uwaga, I ja absolutnie nie zalecam, nie polecam, nie zachęcam, żeby skracać godziny snu jakoś regularnie. Sen jest ważny, sen jest ultra ważny, to jest w ogóle jedna z ważniejszych rzeczy, jakie w życiu możemy robić dla naszego zdrowia. Podczas snu się organizm regeneruje, mózg zapamiętuje różne informacje, układa sobie w głowie, jak to wszystko ma być. Sen jest ultra ważny. I absolutnie nie polecam tego, żeby ten sen skracać jakoś na siłę. To jest w ogóle zły pomysł. Oczywiście każdy musi znaleźć swoją optymalną długość snu, dla każdego trochę co innego, ale warto to w jakiś sposób optymalizować i monitorować. Dlatego raz na jakiś czas, przy takim Hell Weeku, ok, możemy sobie zarwać noc, albo jak mamy jakąś imprezę, wesele, albo pracujemy może tak, czy jeszcze coś innego, to jest ok, ale generalnie regularnie absolutnie nie, odradzam, nie polecam. Dlatego też sam autor książki mówi, żeby HellWeek wykonywać raz w roku. I ja też tak myślę, raz w roku, no może dwa ewentualnie, ale chyba raczej nie częściej. I ostatnie dwie uwagi na koniec, już na sam koniec, żeby się nie przedłużać. Pierwsza sprawa jest taka, trochę wrócę do początku, ponieważ HellWeek się właśnie wpisuje w codzienność, to jak planowałem, kiedy ten HellWeek zrobić, to okazało się, że nigdy nie ma dobrego tygodnia, żeby go zrobić. Zawsze było coś, co mogło mi potencjalnie przeszkadzać. W końcu uznałem, że już na to nie patrzę, to robię w pierwszy dzień, to mi przyszedł do głowy, ciach, robimy, jedziemy. I pewnie u Ciebie może być tak samo. Nie ma dobrego tygodnia, żeby zacząć ten HellWeek, żeby go zrobić, przeprowadzić całego. Zawsze jest jakieś wydarzenie, które może przeszkodzić, w sensie trochę może być niezgodne z tą całą ideą Hell Weeku, ale to ja bym się tym nie przejmował. Trzeba robić swoje, robić HellWeek i jechać tak naprawdę do przodu. I ostatnia rzecz, w Hell Weeku kluczowy, jak i chyba w całym życiu w ogóle, kluczowy jest nawyk samodyscypliny. Jest ona niezbędna do tego, żeby ten HellWeek w ogóle jakby przejść i żeby ją wyrobić. Samodyscyplinę trzeba wyrobić, trzeba się nauczyć, to jest po prostu trochę pracy, którą trzeba włożyć, ale jest ona niezbędna do tego, żeby w ogóle osiągnąć w życiu jakiś sukces. To jest przynajmniej moje osobiste zdanie. Dobra, chyba tyle ode mnie. Podsumowując, polecam HellWeek. Bardzo Ci polecam, żeby to coś takiego przeprowadzić. To bardzo ciekawe doświadczenie. Myślę, że ja zapamiętam na trochę dłużej, bo mi się naprawdę bardzo, bardzo podobało. Poznałem trochę granice mojego organizmu. Wiem teraz, że jestem w stanie przez jakiś czas pewien nie spać, ale już nie dłużej, bo potem się już robi gorzej, także mam pewną granicę. Dotąd mogę nie spać, a potem to już muszę się zregenerować, bo będzie, wiem, że będzie słabo. Także tą granicę poznałem. Przesunąłem granicę, jeżeli chodzi o sport, bo moja granica była dużo niższa wcześniej, a ten sport mi pokazał, że w ogóle, że się da. W ogóle wróciłem do biegania, plecy mnie nie bolały, trochę szok był dla mnie. Początkowo trochę może tam coś czułem, ale ostatecznie nie bolały, także w ogóle super. Także te granice naprawdę się przesunęły i poznałem, jak to wygląda.
Także generalnie bardzo serdecznie polecam. W ogóle mam wrażenie, że niektórzy ludzie, jak to się mówi, trochę ludzie sukcesu, tacy biznesmeni, sportowcy, milionerzy, że oni mają taki HellWeek, który tak przez całe życie. Przecież wielu ludzi wstaje 5, 4:30, uprawia sport, robi swoje rzeczy tak na maksa przez cały dzień i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe to jest. Czy oni robią to jakoś inaczej, czy jednak to nie jest tak wymagające jak HellWeek w naszym przypadku? No nie wiem, nie wiem. To takie, dałem taką wątpliwość na koniec tego wideo. Dobra, tyle na dzisiaj. Jutro już będzie normalny vlog, także zapraszam, jak zawsze. Tymczasem to wszystko ode mnie. Dzięki, trzymaj się, na razie.